Tu chyba mieszka jakiś szaman. Może ten szaman poszedł odczarować pogodę. Trochę wieje, ale na szczęście to południowy wiatr, więc jest ciepło. Ponad 20 stopni.
29 października, pozdro. Musimy wszystko po kolei przenosić, bo inaczej nie damy rady.
Trochę to trwało, bo trzeba było zdjąć wszystkie sakwy. Plus do tego to drzewo to jakaś gajka, akacja czy coś. Więc powoli przechodziliśmy. A i dziś trzeba się rozbić tak, żeby żadne drzewo na nas nie spadło. Bo wieje konkretnie.
Adam, jak ci się rozbija namiot w deszczu?
Polecam. Francja, jak ja cię uwielbiam.
2 minuty i zrobione. Majster of namiot. A dzisiaj będziemy spać przy sadach. Podejrzewamy, że jabłoni.
The next day.
Trochę popadało w tej Francji, las zalało.
Asfalt nam zmyło. Niestety we Francji pora deszczowa i zalało nam drogę. Sprawdzałem, jaki jest poziom, ale sięga prawie do bioder, więc rowerami nie przejdziemy. Do tego jest czysta, jak w Gangesie. Właśnie jedziemy przez otwarte pastwisko. Roxana się boi białych krów. A tu wiatrak, który pompuje wodę, żeby krowy miały co pić. Rozbiliśmy się nad rzeką. Tu mieliśmy sąsiadów. Dziś cel zmierz dojechać prawie do pod Lyon, bo tam mamy warm shower.
To dziwne, ale dla mnie Francja ze słońcem to już nie jest ten vibe. Musi być zachmurzenie, może nie żeby padało, ale chmury bez słońca to pasuje do Francji.
To w takim razie, Roxana, ja chyba z tobą nie będę jechać. Bo inaczej panele się nie naładują, z których masz prąd. O. No ale to brzydko wygląda w tym słońcu. Aż mnie bierze na wymioty.
A few moments later.
24 hours later.
Czas wrócić do realiów. Śpimy w namiocie. Bagieta na kolację. A wczoraj to było kuchnia francuska, nie?
Jakiś tort serowy, wędliny.
Winko, piwko, aperitif. Super.
A dzisiaj śpimy na łące. A spaliśmy u Grega, który razem z bratem objechał świat na rowerze w 5 lat. Czy wiesz, że ten kanał wykorzystywali do transportu żelaza do budowy wieży Eiffla? Ja nie wiedziałem. A wiesz, jaka jest średnia prędkość przepływu, jak statki pływały tym kanałem?
2 km na godzinę.
Doczytała to. Po co przechodzić nad górą, skoro można przejść pod górą?
Pass over the mountain! Let us go under it! Let us go through the mines of Moria.
Przejechaliśmy tutaj, pod ziemią. Dzień dobry, dziś spaliśmy na łące, prawie jak codziennie. O, tam gdzieś jest słońce. Rozbiliśmy się jakieś 30 km od Lyonu, bo mamy zasadę, żeby nie wjeżdżać do dużych miast wieczorem. A Lyon to trzecie największe miasto we Francji. Zaraz po Paryżu i Marsylii. A cel na dzisiaj to zobaczyć Lyona. Dziś pierwszy raz od dawien dawna świeci słońce z rana.
Jedziemy wzdłuż rzeki Soana. Do centrum Lyonu mamy jakieś 30 km. A nawierzchnia tej ścieżki jest taki czerwony szuter. Przyjemny. W jeździe.
Ogólnie ścieżki we Francji są super. Mnóstwo takich miejsc do odpoczynku.
Tylko mało zadaszonych.
No i ciągle pada, więc jeśli chodzi o korzystanie z nich u nas, to nie zdarza się praktycznie w ogóle.
Ale Roxana, może od dziś już będzie słońce.
Ale naprawdę mówisz?
Może.
Trzymam się za słowo.
I to jest ścieżka. Prawie tak szeroka jak z boku droga. Podróżowanie w listopadzie ma swoje wady. Wszystkie kempingi prawie pozamykane. Trzeba spać na dziko.
To już chyba dzisiaj czwarty zamknięty.
The next day.
Dzisiaj śpimy na kempingu i wynajęliśmy sobie taki malutki domek. Porządki zrobione, jak widać dookoła, więc możemy iść na miacho. Tak?
Jo, idzim.
Czyli zrobimy jakieś zakupy, zobaczymy, jak tu ludzie żyją. Wrócimy tu, może jeszcze jakieś ćwiczenia, oglądanie YouTube'a, spać i jutro rower. Jak coś, to ten domek kosztował nas 15 euro za dwie osoby. Deal życia.
Tanizna. Tanizna. Weź to porównaj do Austrii.
No, to byśmy mieli 4 noclegi. Czy to byśmy mieli 4 noclegi, co tam 2.
Roxana i matematyka.
Co ty zajadasz?
Cieplutką bagietkę. Już połowy nie ma, ale dopiero wyszła z pieca.
W niedzielę?
No, super, nie? Gluten. Dotarliśmy tu z Olsztyna. Zajęło nam to tylko prawie 80 dni i ponad 4000 kilometrów. Czy było warto? To się okaże.
Jechaliśmy szukać dzikie miejsce do spania i patrzcie, kogo spotkaliśmy.
Dzika w wanie.